Wakey, wakey.
Ej, dobra, będę teraz jak typowi polscy youtuberzy w 2019. Widzowie, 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 nie uwierzycie, co tu znalazłem. Nic nie wierzę. Widzowie, generalnie, gdyby nie Letishop sobie tego nagranie nie było, bo bym nie chciał nagrywać za darmo. Także pierdolta się, ten
<laughs>
Widzowie, jesteśmy już w tym. Nie. Widzowie, patrzcie. To jest kamera, kamera, tak jest, dobrze widzicie, kamera, kurwa mać.
To jest... Karol mówi, że to kamera, to mikrofon jest. Ty jesteś głupi? <laughs> O! Zgubiłem Karola. I Menela. O, jednak Menel jest. Kiedy cena jest za mała, Michałowi staje pała. Ale tak w teorii, to jeżeli Michałowi staje pała, to ceny maleją, co nie? Dobrze myślę? To jest ta logika? Tak inflacja działa? To jest to, tak? Już rozumiem świat. Ty, to jest myśl.
Kurwa mać, nie udało mi się nagrać tego Yeti Safari za torem, ponieważ nie mam kurwa pierdoliorda rąk, także nie mogłem tego nagrać. Ale uwierzcie mi, moc dostał mocno.
O, widzicie, bomba. W sensie była tam bomba, nie nagra... Siedzi tutaj bomba. Ucieka! Niuniek ode mnie uciekł. Blender się tu zrespił. Menel mi loda robi. To jest koleżka, ten co boi się światła, a tu jest Blender. Nie wiem, co Karol zrobi, jak go zobaczy, ale... Blender. <laughs> O kuźwa, on spadł! <laughs> Nie widziałeś go? Karol prawie przeze mnie umarł.
Widzowie, przycisk macie 10% zniżki z kodem
Przyszedł pies i mnie zaczął strzelać. Narobiłem sobie wrogów. Okazało się, że beczki są kultywowane przez kolegów. Tego zwłaszcza.
ze strony z kodem Kiepsu 10
Super. O, widzicie! <laughs> Stary, żyjesz? Nie! Footage jak z live leaka, nie? O, on żyje. Siema! Zamykaj to! Mam taki footage, człowieku. W razie czego...
Utknąłem.
<clears throat>
Ehem, ehem, ehem. Co on pierdoli? Puszczasz się jak najgorsza szmata. Go tu nie ma, ale niby jest. Nie, gdzie ty? O. <laughs> Cześć. Yo. Stary, prawie spadły. Zapytałem Karola. On chyba nie żyje. Karol? Weź się odcisz na Discordzie, wytłumacz mi, dlaczego host left game. Karol, Karol.
A to słychać mnie?
No.
Generalnie ja kończę, bo mój komputer nie odmawia mi posłuszeństwa.
Dlaczego?